Witamy wszystkich. Przyszliśmy tutaj dzisiaj pożegnać bez żalu marszałka Karczewskiego, który kończy swoją kadencję. Ten oto marszałek siedmiokrotnie zablokował społeczny projekt ustawy, senacki druk 776, mówiąc o tym senatorom, jak mają głosować. Było to zachowanie z pewnością niedemokratyczne, narzucanie głosu innym senatorom, którzy chcieli głosować inaczej. Jako społeczna grupa nie godzimy się na takie traktowanie. Uważamy, że dobro dzieci powinno być procedowane ponad podziałami partyjnymi, a nie jak to miało miejsce. Także żegnamy pana marszałka Karczewskiego bez żalu i liczymy na to, że nie będzie próbował już być z powrotem tym marszałkiem, bo w naszej ocenie nie nadaje się na to stanowisko. Chcieliśmy tutaj podziękować też senatorowi Pociejowi, który składał wnioski o procedowanie, jednak spotkały się one z negatywnym właśnie głosem pana marszałka oraz niestety reszty senatorów, którzy zagłosowali przeciwko. Aż siedmiokrotnie zagłosowali przeciwko, mimo że to był ich społeczny, mimo że to była społeczna ustawa, również procedowana przez tych senatorów i wcześniej poparta ponad podziałami partyjnymi, czego do dzisiaj nie możemy zrozumieć. Ja oddam teraz może głos kolego Andrzejowi, może coś powie w tym temacie.
Ja może przypomnę, czego dotyczył druk senacki 776. To był społeczny projekt powstały w Senackiej Komisji Petycji. Dotyczył wprowadzenia dostępności pieczy naprzemiennej równoważnej, a więc tego, żeby naprawdę dzieci po rozwodzie rodziców miały nadal oboje rodziców, i dotyczył karalności utrudniania kontaktów z dziećmi po rozwodzie. Ten projekt, tak jak Wojtek powiedział, uzyskał poparcie ponad podziałami politycznymi. W Senacie aż 18 senatorów chciało go poprzeć, w tym także senatorowie nawet z PiS-u. Tutaj też dziękujemy pani senator Orzechowskiej. I udało się ponad podziałami politycznymi przynajmniej takie zbudować społecznie poparcie dla tego projektu. Niestety strona rządowa, która miała konkurencyjny projekt w Sejmie, zablokowała ten projekt i tego się właśnie dotyczy dzisiejsza nasza krytyka i nasze chłodne pożegnanie dla pana marszałka Karczewskiego, że niestety projekt prezentowany w Sejmie jako projekt rządowy był tak naprawdę projektem sędziowskim napisanym przez sędziów oddelegowanych do Ministerstwa Sprawiedliwości i reprezentowanym w komisjach sejmowych przez sędziów zatrudnionych w Ministerstwie Sprawiedliwości. Uważamy, że taka sytuacja narusza trójpodział władzy.
No i w Senacie na szczęście się to udało. Wiemy wszyscy, jaki jest wynik wyborów, że Senat nie jest w tej chwili zdominowany przez PiS, że w Senacie nadal będzie demokracja. Wiemy, że partia rządząca, z tego co słyszymy, chciałaby szukać porozumienia właśnie ponad podziałami w Senacie. Takie są przynajmniej oficjalne deklaracje. I tutaj jako ojcowie walczący o prawo do kontaktów z dziećmi wyrażamy taką nieśmiałą nadzieję, że być może w nowej kadencji parlamentu właśnie projekt taki sam jak druk senacki 776 będzie procedowany ponad podziałami politycznymi i że dzięki temu wreszcie w Polsce skończy się problem alienacji rodzicielskiej i wreszcie będziemy mieli dostępną pieczę naprzemienną, równoważną. Ja w tym momencie przekażę może głos Pawłowi.
Ja chciałem przypomnieć jedną rzecz, że cały czas walczymy o dwie podstawowe rzeczy. To nie jest wszystko, co należałoby naprawić, ale ostatnie 2 lata pracy nad projektem, który miał właśnie wprowadzić pieczę naprzemienną, jak również zlikwidować patologię, jaką jest alienacja rodzicielska, właśnie poszły w powietrze, co zresztą senator Pociej bardzo słusznie akcentował, że to nie jest tylko kwestia tego, że to jest niewprowadzone, ale że praca połączonych komisji i ludzi, którzy się w ogóle dopracowali jakiegoś konsensusu w tej sprawie, znowu poszła w powietrze. Mamy nadzieję, że to się nie powtórzy i że te dwie podstawowe rzeczy zostaną załatwione. Przekazuję mikrofon Wojtkowi.
To ja może jeszcze na końcu chciałem podkreślić, że przyszliśmy tu również podziękować panu senatorowi Aleksandrowi Pociejowi, który siedmiokrotnie złożył wniosek o procedowanie tej ustawy. Spotkało się to z krytyką w Senacie, był atakowany z tego tytułu. No, my chcieliśmy powiedzieć, że dziękujemy bardzo za to, że zdecydował się, mimo że ten temat jest bardzo niewygodny politycznie, bowiem prawa dzieci do obojga rodziców nie są powszechnie znane. Tymczasem to jest problem, dotyczy nas wszystkich. Mamy 100 tysięcy par, które rocznie się rozchodzą, 60 tysięcy rozwodów oraz około 40 tysięcy związków nieformalnych. Także w przeciągu 10 lat jest to grupa miliona osób, z czego ponad w połowie są dzieci. Pół miliona dzieci przez 10 lat jest narażanych na uszczerbek na zdrowiu psychicznym, polegającym na oddzieleniu drugiego rodzica z jego życia, wpajaniu negatywnych wzorców zachowań. To wszystko dlatego, że w tym budynku nie chce się zmienić prawa, które pomogłoby w tym. To jest tak proste, wystarczy zagłosować za. I chcieliśmy powiedzieć, że liczymy na to, że właśnie dzięki temu, że w Senacie zmieniło się teraz To, kto będzie nim rządził, że ta ustawa wejdzie w końcu w życie. Głęboko na to liczymy. Liczymy również na to, że dojdzie do porozumienia w tej sprawie i że będzie to zagłosowane ponad podziałami partyjnymi. Mimo wszystko, że wiemy, jak było i każdorazowo niestety PiS głosował przeciwko, to mimo wszystko nadal liczymy, że dojdzie do porozumienia w tej sprawie. I jeszcze raz dziękujemy panu senatorowi Aleksandrowi Pociejowi za wielkie serce, które włożył w pomoc nam w procedowaniu tej ustawy. Bez niego byśmy nie dali rady. Dziękujemy, panie senatorze.
Ja chciałem jeszcze dodać do tego, co Wojtek powiedział, no bardzo ważną tą strunę poruszył. Mianowicie dla nas absolutnie, jak i dla olbrzymiej ilości społeczeństwa jest skandaliczne. Przypominamy, że ludzie głosują na konkretną osobę, tak? Liczą na jej inteligencję, wykształcenie, wyczucie społeczne, na zwykłą po prostu zrozumienie tego, co jest potrzebne. I w momencie, kiedy my obserwujemy, że jak przychodzi co do czego, to senatorowie czy posłowie głosują według tego, co im kazała góra, w cudzysłowie, niezależnie kto tą górą jest, czy co jest tą górą, to jest to absolutnie zaprzeczenie w ogóle jakichkolwiek mechanizmów demokratycznych i jest to, no powiem to brutalnie, oszustwo wobec wyborców. Andrzeju.
To ja może kończąc jeszcze chciałbym podziękować dwóm posłankom ze strony opozycyjnej sali sejmowej, które niestety nie będą już z nami w następnej kadencji parlamentu, a były to osoby, które były zainteresowane walką też o naszą sprawę, walką z alienacją rodzicielską. To jest pani poseł Joanna Augustyniak i pani poseł Kornelia Wróblewska. Byli też inni posłowie, ale te dwie osoby zapamiętaliśmy najlepiej.
To co, kończymy, panowie.
Ze względu na godzinę kończymy i jeszcze nie jeden raz się tu zjawimy. Dziękuję.